Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no i właśnie to niech będzie ten no ten ostatni odcinek z serii Przemek Kordowski kontra szkoła, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, co nie, no to ja już wam pokazuję siebie, co ja robię tam, gdzie mam. Co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, co nie, ale trzeba będzie to zrobić, co nie, no to jak, no to tak, co nie, no to ten tego teraz, no to koniec teraz gadania, a ja już wam pokazuję teraz siebie, co nie, no to ja już ten tego ja już pokazuję teraz ten no siebie, co nie, no to już ja to tam idę to zrobić, co nie, no więc co, no więc koniec teraz gadania, a idę pokazać swoje dalsze zmagania ze szkołą, co nie, no to okej, dobra teraz, co nie, no to okej. Co nie, no to koniec teraz gadania, a czas iść to zrobić, co nie, no to okej, dobra, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no to okej, co nie, no to ja już tam muszę iść do szkoły, co nie, no to jak tam, czy my tam, no tam idziemy tam do tej no szkoły. Co nie, no to koniec teraz ten tego gadania, co nie, no to co ja tam wiem, muszę iść teraz do szkoły, co nie, wy debile, oby tylko mnie nikt nie krzywdził, co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, ale będę musiał iść uciec do tej no szkoły, co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, co nie, ale dobra, co nie, no to ja ten tego bym musiał to ten tego dzisiaj zrobić, co nie, no więc co, no więc jak to ja nie wiem, co nie, no to dobra teraz, co nie, no.
To ja już to idę teraz zrobić, co nie no to dobra teraz, co nie no to co ja tam no tam wiem, co nie no to dobra teraz, co nie no to teraz ten tego. Koniec gadania, a muszę iść do szkoły, co nie no to okej, teraz dobra, teraz no to okej.
No i wtedy ja właśnie w tym no śnie wtedy poszedłem sobie do tej no szkoły, ale mnie nie mogli wpuścić, co nie, no i właśnie tak to ten tedy tak. To właśnie było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no i właśnie tak to tedy było, co nie, no to teraz tak to właśnie było w tym śnie, co nie, ale dobra i wtedy w tym śnie jeszcze stanął duży mur z lodu, co nie, po to, żebym ja nie mógł iść wtedy do szkoły, co nie, no. I właśnie tak to ten tedy tak to było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to właśnie wtedy też ja nie mogłem przejść przez ten no mur, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, no i właśnie tak to ten tedy było, co nie, no i właśnie tak to było, co nie. Ale dobra teraz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ja już pokazuję dzisiaj siebie w tym no tym miejscu, co nie, no to ja już teraz pokazuję siebie, co nie, no to okej, dobra, no to okej.
No to dobra teraz ten tego, co nie no to teraz dobra, no i właśnie tak jak ja mam przejść przez ten no ten no ten mur, co nie no to jak to było to ja nie wiem, co nie no to dobra, teraz co nie no to ja muszę przejść przez ten no ten no ten no mur, co nie no to jak to będzie to ja nie wiem, co nie, ale dobra, będę musiał przejść przez no ten no ten mur, co nie no to ja już mam pomysła, a może i nie będę chyba musiał się ten no spytać tego no mojego Kolegi, co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, co nie, no to ja ten tego nie wiem, co nie, no to idź to zobacz, co nie, no to ten tego, no to koniec teraz gadania, co nie, a czas, co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, co nie, ale muszę jakoś iść przez ten mur, co nie, tylko jak ja to zrobię, to ja nie wiem. Co nie, no to ja ten tego, ja tego nie wiem, co nie, ale niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to koniec teraz gadania, a czas to zrobić, co nie, no to okej, dobra, no to okej. No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to ja tam mogę iść tobie pomóc ten no mój teraz przyjacielu, co nie, przepraszam, że ja ciebie tak ostatnio denerwowałem, co nie, ale trzeba coś z tym zrobić, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to dobra teraz, co nie, ja tobie nie muszę pomóc, ale pomogę, co nie, no bo tak ten tego tak to trzeba, co nie, ale dobra, no to ten tego, no to idę ja już tobie teraz pomóc, co nie, no to teraz ten tego. Koniec teraz gadania, a czas iść zrobić to, co trzeba, co nie, czyli pomóc obejść ten mur, tylko ja też nie wiem jak, co nie, ale dobra, chuj z tym, idziemy my teraz po piwko, co nie, no to chodźmy my ten tego teraz po piwko, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no więc co, no więc niech tak to teraz ten tego będzie, co nie, no więc co, no więc teraz koniec gadania, a czas iść zrobić to, co trzeba, co nie. No to okej, dobra, co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to ten tedy było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra, no i właśnie tak ten tedy wtedy skończył się ten no mój sen, co nie, a po tym śnie ja właśnie się obudziłem w tym no tym listopadzie, co nie, no i tak to właśnie było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to koniec teraz ten tego no gadania, co nie, no i czas zrobić to, co trzeba, czyli zakończyć Ten odcinek, co nie, no więc co, no więc papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to do następnego, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, no to papa, do widzenia, no to elo, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego, no to elo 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 papa, w następnym odcinku też coś wam pokażę, co nie, no to papa. Cześć, do następnego, no to papa, do widzenia, papa, no to elo, do następnego, no to elo.